To fleszujcie, bo tak to chuj nie robota.
Ja pałac lecę.
To ja rzucę dwa flesze.
Nie ma flesza.
Rzucaj.
Daję CT.
Czekaj. Rzucam flesze. Raz, dwa.
Schod pod schodami i pod drewnem.
Besie.
Go, go, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Leży. I dżungla, dżungla i schody. Dżungla jeszcze.
Plantuj.
Ojeba. Nie chowaj się w tej jebanej kanapce.
Paka leży na środku.
A trzeba dojeżdżać, kurwa, tą dżunglę.
Kurwa, FPS mi lecą na łeb.
My trzeba dojeżdżać dżunglę. Musimy dojeżdżać, kurwa, albo dżungla, albo side. Nie możemy, kurwa, stać i chować po kanapkach.
Kto rzucał smoka na CT?
No, ja rzucałem, ale nie mam jump throwa, kurwa.
No bo już się usunęli z gry.
Dawajcie, dawajcie pałacem. Nie, bo nie ma już jump throwa. Go, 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 go.
Ale będą jajca.
Kurwa, jak mnie w PS... Co jest, kurwa?
No mi też lecą właśnie, nie wiem, o co chodzi.
Musimy.
Zawsze miałem po 400.
Musimy.
Ja pierdolę.
Na planta, ale ciężko. Jeżdżaj tego mida.
Jest okno.
Palę jeszcze raz konektor.
To co, shorta lecimy?
Short jest.
Kurwa.
Short jest, short jest.
No palę shorta.
Cofamy.
O, kurwa, dżungla.
Nice.
Ale banie wyjebałem chłopowi. Aż.
Nie wiem, jak się zwudaje. Nie ma opcji, patrz to. O tym mówiłem.
Idę do Andera, zajmujcie mi da.
O kurwa.
Chodźcie B, chodźcie B, chodźcie B, chodźcie B, chodźcie B.
Z B, 3 było A.
Jadę, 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 jadę za tobą. Fleszuję.
Okno.
Smokuję wam okno B.
Flesze chcecie?
Ta, dawaj, dawaj, dawaj.
B czysto.
Okno jest jeden.
Nice.
Na shorta plantuję.
Nice.
Brawo.
Pilnujcie paki tego, kurwa. No dziwka.
Myślałem, że to CT rzuca smoka. Mam bombę.
Nie, C to był, C to był.
Patrz, zresztą.
Zasmokowałeś shorta?
Nie.
Idę do
Okno, okno, okno,
Jest, no.
idę.
okno. Nice.
Na CT.
Cio.
Kurwa.
Kurwa. Nice.
Super.
Bandit!
Let's go.
Jeden.
Woder.
No dalej ścina.
Oni w ogóle mi da nie grają.
Jeden BS.
O kurwa ty.
Rzucam smoka między schody i dżunglę.
BS jeden tutaj. I CT chyba. Leży z BS-a.
Nice.
Leży.
Jedźmy, jedźmy, jedźmy.
Schody, schody, schody AWP.
CT, CT.
CT, CT, CT.
Konektor poszedł.
Spaliłem go.
Short.
Kurwa, nic nie widać.
Plantuję w smoku na konektor. Na konekta masz pakę.
Jest CT.
Cio.
Pod schodami.
Kurwa, short jeszcze jeden, short jeszcze jeden. Nie pikujcie ich, nie pikujcie ich.
Graj się czas, graj się czas.
Short i dżungla, short i dżungla.
Tak, tak.
Kurwa, schody, ja pierdolę.
Kurwa! Ale bestia!
<clears throat> Ja to robię na takich kurwa ścinach FPS-ów, że koniec.
Co on?
Ale to podobno przez sterownik graficzny.
Kurwa, coś.
O kurwa mać! No i w pałacach już jest. I podjeżdża chyba.
Jeden gala, jeden gala.
Palę pałac.
Zero ma.
Kurwa, biało mam.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Możemy cofnąć, spokojnie się przegrupować, panowie, bo my mamy z Bandurowe 2-0.
Na B się słyszę.
Ja flash na górą.
Ja nic nie widzę tu.
Flashuję.
Trzecie, palę tam.
Tu jest.
Nice.
Kurwa, Nate!
Jest tu, jest tu.
Setę, setę, Nate, setę.
Jeszcze jeden. Nice.
Plantuję na kona.
Plantuj, plantuj.
Kurwa, pod drewnem.
Leży. Minus pod drewnem.
Gala, gala last. Kurwa mać.
Ja pierdolę.
Chowajcie po prostu. Tuż on ma 4 HP.
Pal go kurwę.
Wyjebał nas. Strzelaj.
Nice.
Nice.
Super, kurwa, Łukasz.
Jadę, kurwa.
Schody jeden.
Cześć, zejdzie mi smoki.
Jak on kurwa nie zginął? Ta kurwa dziwka!
Paka B.
Zraszował. Wszystko też.
O kurwa, apsy jest.
Kurwa!
Nice.
Kolano przebite.
Dobra. <laughs> Chyba stepy słyszałem pod B.
Ja idę pod B.
Tak, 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 jadą, jadą B.
Cio.
Ja rotuję.
Tuszu, pomagaj, pomagaj.
Wjeżdżam galę już.
Pomagam. O kurwa, co za zjebana gra.
Dawajcie razem. Brawo.
Zabijesz go.
Kar.
Bez. Nice. I ostatni przekażę. Nice. No i
Mid, mid, pomóżcie mid.
Idę.
Palę ich za...
Nice, Tuszu. Jeszcze jeden zakręt.
Zakręt. Dojeżdżam.
Kurwa.
Jestem upośledzony.
Kurwa.
Under.
Jestem...
Jest zabity na tej gali ogólnie. Cofnął apsy pewnie, bo zachodzi od CT, zachodzi okno.
Cofnął gdzieś. Okno.
Ja
Ja
O.
pierdolę.
pierdolę.
Nice.
Przebiegli przez moli.
Idź na, Tuszol.
Kurwa. Dwóch obitych
Idę,
Jadą.
po głowie.
rotuję.
Zaryzykujmy, zaryzykujmy.
Dwóch pada.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Tu masz chemkę na schodach jak coś.
On nie chce, on nie potrzebuje.
6 naboi.
O.
Wystarczy?
Rambo. Ninja chyba jeden jest.
Kurwa, ścina tą grę mi. Muszę cofnąć ten sterownik.
Go eco
Pewnie najnowszy sterownik po prostu tej Nvidia i rozpierdolił CS on. 100.
Dawaj, dawaj, pyka.
Jeden na plecy.
Under, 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 under!
O kurwa.
Tego digla da się zabić, kurwa!
Dwóch za boksami.
Nie po kurwie, jebać tego digla! No mi tu piszą, kurwa, kurwa, 400 wiadomości, człowieku. Miałeś to zrobić, miałeś to zrobić. Nie zrobiłem, kurwa, no i tyle, no. Nie zrobiłem, miałem zrobić i nie zrobiłem. Nawet mnie nie kurwia, dziwko.
Był ta rampa.
Coś się popalili trochę.
Dobra, kurwa, wychodzi przez smoka.
Ale mam ściny teraz.
Jeszcze.
Esz?
O
Nice.
Szmaty jebane.
kurwa.
Nie zrobił tego, ale to zrobił!
Czy bandura? Chodź, chodź, chodź.
Idę. I. Czekaj. Dam flesza. Side.
Def albo chuj.
Def.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Będzie to. On nawet nie wie, że defuje.
O
Nice, brawo.
Nice.
nie, on myśli, że tego defem, ale...
Ale cię uratowałem!
Ja pierdolę.
Łe!
Dziwka.
Esz?
Nice, to jest braterstwo.
Co ty za kurwa smoke rzuciłeś?
Na side'a, wiesz? Rampa dużo.
Nakrycie.
Egzek, flashuję wam.
Kurwa.
Palę rampę.
O w chuj ich jestem. Jeszcze, jeszcze.
Jestem Howardem.
Rampa to też.
Zjebałem.
Jeszcze jeden.
Nie, ja to kurwa nic nie mogę zrobić, no nie?
Kurwa mnie rozjebał.
Moja wina, zeskoczyłem.
Tetris.
A chuj.
Kanapka jest.
Razem piknijcie. Brawo. Rampa jeszcze jeden.
Jeszcze, dawaj go kurwa, rozjeb już go.
Rampa.
O! Spokojnie, tu już on ma zero. Musi mieć.
On małe pakę ma. Spierdoli stąd.
Kurwa, będę go teraz szukał.
Nie, stój tu, stój tu w besie.
O.
A jednak jest debilem.
Klaczujesz to.
On ma mało, nie?
Still serious, wykrzyknik still.
Mało, bo dostał ode mnie seryjkę. Max pół HP ma.
Gdzie on może być, ta kurwa jebana?
W apsach albo na... O.
Co za down.
Brawo, Tuszol.
Wspaniale ugrałeś ten mecz.
Dzięki duszy, jesteś gość. Kto gra?
Nie ma problemu, to jest chyba mój szósty klacz, kurwa.
Kto gra?